Połowa dnia to drugi budzik, który przypomina nam o tym, że Pan Bóg cały czas jest. Tę Jego obecność uświęćmy razem śpiewaniem Anioła Pańskiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niech Im świeci. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
W dzisiejszym słowie usłyszeliśmy od Boga: czuwajcie, a więc zawsze bądźcie gotowi na spotkanie ze mną. Zróbmy sobie krótki rachunek sumienia, czy rzeczywiście do tego spotkania w ogóle się przygotowujemy. Czy są takie momenty w Twoim życiu, których wstydzisz się przed Bogiem, o których wolałbyś zapomnieć, o których nigdy nie chciałbyś rozmawiać, z których nigdy nie chciałbyś się tłumaczyć? Takie momenty, których się zwyczajnie wstydzisz. Nasze upadki, grzechy i błędy to normalne. Ale czy robisz coś, aby tych błędów unikać? Czy walczysz ze swoim grzechem? Czy robisz wszystko, aby nie popełniać tych samych błędów, idąc dalej przez życie? Jezus dzisiaj chce nas zmotywować do walki o samych siebie. Nie wiemy, kiedy Bóg przyjdzie, a więc musimy całe nasze życie przeżywać jako teraz, jako moment, w którym moglibyśmy spotkać Pana. Odpowiedz sobie dzisiaj na pytanie, czy teraz jesteś gotowy na to spotkanie.
Na końcu tego rachunku sumienia pomyśl o tym, co możesz dzisiaj zrobić, aby ten dzień, aby w tym dniu być bardziej gotowym do spotkania z Jezusem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.